Kombinezon z kurde. Kombinezon kurde, zbójca.
Jestem. Kombinezon nowicjusz, no way, ile? 200 krów!
200.
Gdzie?
200 krów! Dobra.
Gdzie jest?
Chodź.
O.
W dupie, chodźcie za mną.
Jest.
Czekaj, bo...
Gdzie?
8 ma to ty.
Co?
Czy się tu nie ma?
Co? Co?
Transformers skacze.
O, chłopie.
Ty?
Siedzi. To my.
Tak, to my.
Chodź.
W dzisiejszym odcinku będę grał na padzie.
Nigdy w tę grę nie grałem. Pasją się kuca!
<laughs> Co ty mówisz? Bo się nie skacze, nie ma skoku.
No.
Nie, o kurwa.
Brawo.
No, kurwa!
Ej, no Emil!
Co za wyczucie czasu?
Bo w szkole byłem.
Ja pier... O cholero!
Co?
Jezus Chrystus! Zniknął!
50 pendrive'ów, znaczy 15 pendrive'ów.
Jezus Chrystus!
Czekaj! Nic nie widzę, nic nie... Czarno jest! Czarno jest!
Ej, dobra, wychodzimy, z Olkiem gramy.
1, 5, 1, 2 w teamie w Brawo, co to ma być?
Sprzedałem... Zamknij mordę!
Ty się zamknij, karakanie.
Czekajcie, muszę zrobić cięcie i wyciągam żylet.
Nic nie widzę, nic nie widzę! Kebab u chuja.
O.
Widzieliście, jest taka restauracja? Nic nie widzę! Czarno jest! Czarno, czarno! Nic nie widzę! Nic nie widzę.
Musisz to dać na musisz dać na odcinek, musisz.
A! Wiedza wchodzi w mój mózg! O, światło!
Nie idź w stronę światła, nie idź w stronę światła.
Nie!
Jezus, ale to jest ciemno.
A!
To ja co robię te pendrive'y i te inne?
A!
Dostałeś pieniądze.
Pieniądze.
Bo jesteśmy... Bo Sebastian nas wyrucha, jeśli mi...
To mi się przyda na tego skina.
Co Olek mówi? On mówi tak.
Garba.
Jedzie coś?
Nie.
Au.
Jest tu coś.
Olek, dlaczego to speedrunujesz?
Tutaj! Tutaj coś jest!
Mówcie, jak coś jedzie, bo ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Co to był za krzyk?
Nie pchaj.
To ty, Olek, speedrunuje, idiota jeden.
Nie obrażaj mojego kolegi, którego wyzyskuję.
Oj, Nie idź do przodu.
Leci! Mati, you are cooked.
Ja żyję.
Rura.
<laughs>
Dawaj mi to.
Czemu nie żyje?
Zabrałem mu szafę.
Ej, bo my się chyba
O,
O kuźwa.
cofamy.
mów, kiedy jedzie.
Widzicie? Dobra.
Co jest? Okej.
Co tak
Ja nawet...
Gdzie on
daleko?
Ej,
O nie, no.
Jedzie!
Co?
Co ty mówisz?
Działko.
co to?
Uważaj!
Jak ja to myślę?
Żyj.
O kurwa, jak to pięknie!
Ale tu pięknie.
To nie to.
O nie! No to idź.
A latarka.
No i chłopie, czemu ja znowu <clears throat> mówię tyle rzeczy, które będę musiał potem blurować, chłopie, no i ja.
O. Bo jesteś głupi jak but?
Siema.
Wkurzać rybkę.
Wjeżdżać rybę.
Super, że słyszę wiadomości.
Ja nie chcę umierać.
To przykro mi.
Zginął?
Zamknij mordę.
Mamy własnego Dawida Jaspera.
O!
Halo, halo, gdzie ona jest ta su... Jebać tą kurwa meglę.
O!
Poppy Playtime.
SCP, SCP, Poppy Playtime.
Czekaj na... Bawi się Dawid!
Aaaa!
No co to za kombo?
Nic nie widzę. O! Pobiło mnie drzewo! Krzak mnie pobił!
A w pójdę w Brawla grać.
Gdzie ty idziesz? To jeszcze jedną gierkę zagrajmy.
O fuck. Co to było? Co to robi?
A czemu? A ty masz mikrofon Mati, czy nie?
What the fuck is... Co tu robi kanał?
Nie.
No,
Co to jest? Co to jest?
What the...
już nigdy nie jadę do Ciechocynka.
Łamacz kodów, no way.
Dig, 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 dig.
Powiedzieć wam kawał?
Tak.
Wiecie, co mówi Michael Jordan do Michaela Jacksona? Siema.
Słyszeliście to?
Leci, no widzę go, widziałem go!
Leci!
Chłopie, właśnie widziałem go w korytarzu.
Ej, zabije mnie tu czy nie?
Tak, oby.
Ciebie oczywiście. Mati tam lutuje coś.
Chłopie, zagadka życia.
Kurde, weź tą kasę.
No na chuj to obracasz, debilu?
Powiem wam kawał. Przychodzi...
Ty debilu. Obróć. No nie masz mnie w Ja pieprzę, ja pieprzę.
O, no kurw.
Debilu j***ny.
Obróć to.
No, jesteśmy bardzo homoseksualni wszyscy.
Co?
Futonari, a.
Co?
Mam drugą aptekę.
Co?
Co?
Ja
No nie żyje, bo nie powiedział.
Powiedziałem, że leci!
Kurna, skill issue, bratku, no.
Funfl.
Już, już, poczekaj!
Funfl.
Poczekajcie, poczekajcie koledzy.
Bo mogę mu to dać.
Cześć koledzy!
Ej, widzicie to? Tu jest żółty funfel.
Co?
Wejdź do szafy?
Żółty ten.
Tak, nie, wejdź, wejdź.
Nie.
Ej.
Nie. Nie.
Teraz będzie epickie, epickie wyjście, widzowie. Uwaga! Będzie chłopie bankaj, bankaj będzie chłopie. Uwaga!